Rozumiem, że te słowa przed chwilą to był żart, ale no tak dobrego psikusa sprawiliście tu gospodarzowi.
Myślę, że to jest fajne dla mnie, bo część kibiców zarzuciła nam, że w lidze odpuściliśmy, że nie gramy, że nie dajemy rady, że zmotywowaliśmy się tylko na lepszych przeciwników z Ekstraklasy, a myślę, że dzisiaj udowodniliśmy, że przyjechaliśmy to po 3 punkty, to nie były słowa na wiatr, że jedziemy po 3 punkty, walczyliśmy do końca. No nie udało się, troszeczkę szkoda, bo tu wspominamy Nadwiślan, Raków Częstochowa i myślę, że dzisiaj byśmy mieli pewny awans, cieszylibyśmy się. No ale nie wiem, czy byśmy zagrali tak, bo wiadomo, przepisy PZPN, infrastruktura kuleje i już życie pokazało, i Flota Świnoujście, i Widzew Łódź, że no bez pieniążków się nie da w polskiej piłce troszkę wyżej grać i no zobaczymy, może wyjdzie to nam na lepsze.
Łukasz, można by powiedzieć, że nie tak to miało wyglądać. Czyżby ten karny niestrzelony zaważył dużo?
Jasne, przegraliśmy mecz. Na pewno nie pomogłem chłopakom, bo jakbyśmy prowadzili, można teraz gdybać, co by się wydarzyło, ale taki jest sport, niestety to jest wliczone ryzyko właśnie tego zawodu, że można czasem strzelić, czasem nie.
Ta pierwsza połowa przespana?
Myślę, że graliśmy tak, jak nam przeciwnik pozwalał nam na mało. Byli dobrze zorganizowani, my troszeczkę przy tej pogodzie, wiadomo, dla obu drużyn była taka sama, ale myślę, że gdzieś jednak troszeczkę mogliśmy mocniej ruszyć w tej pierwszej połowie, w drugiej połowie spróbowaliśmy coś stworzyć, ale bramka bardzo szybko na 2-0 i bardzo ciężko jest gonić, mówię, wynik w taką niestety pogodę. Przegrywamy mecz, przegrywamy marzenia, no i niestety Stalowa Wola zagra w następnym sezonie w drugiej lidze.
A gdzie zagrał Łukasz Sykulski?
A na to myślę, że przyjdzie jeszcze czas, na tą chwilę. Chciałbym się zregenerować, odpocząć i na tę decyzję jeszcze przyjdzie czas i myślę, że niebawem się wszyscy dowiemy.
Dziękuję bardzo. No myślę, że z przebiegu meczu, muszę to chyba przyznać, wygraliśmy zasłużenie. Mieliśmy tych sytuacji troszeczkę. Już w tych pierwszych 15 minutach mogliśmy strzelić bramkę. Później Stal nie strzeliła karnego i myślę, że w tym momencie ten mecz odwrócił się w drugą stronę. Wytrzymaliśmy jeszcze te 10 minut i to my strzeliliśmy bramkę. Drugą połowę już kontrolowaliśmy. Cieszę się z tych 3 punktów, ale niestety nie dały one nam upragnionych baraży i niestety to nie my będziemy grali o pierwszą ligę.
Co można powiedzieć? No trzeba się z trenerem zgodzić. Tutaj gratuluję zwycięstwa przede wszystkim.
Myślę, że o losach spotkania zadecydowały właśnie te dwa momenty. Niewykorzystany rzut karny przez nasz zespół i wykorzystany rzut karny w 45 minucie przez zespół gości. I to były takie dwa kluczowe momenty tego spotkania, które myślę, że zadecydowały o całym wyniku, bo w drugiej połowie przy tej temperaturze, przy tej pogodzie no zespół Błękitnych, nie będę mówił, że jest dobrze zorganizowanym zespołem, bo to udowodnił w tym sezonie swoimi wynikami, a więc wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko. Jednakże liczyliśmy na jakiś błąd, na jakąś jedną, dwie sytuacje i że ta jedna, dwie wykorzystana ta sytuacja odwróci losy spotkania. Niestety nadzialiśmy się na kontrę. Błękitni, no mówię, potrafili to wykorzystać i na tym się skończyło, no ale myślę, że jestem winien tutaj chłopakom wielkie słowa podziękowania, bo myślę, że ani ja, ani nikt się nie spodziewał przed sezonem, że dostarczymy tyle wrażeń, tyle emocji w tym sezonie i że do ostatniej kolejki będziemy się bić o tą pierwszą ligę, o ten awans. Nie udało się w tym roku. Ja jeszcze raz wielkie słowa uznania i podziękowania dla całego zespołu, podziękowania dla Łukasza Sekulskiego, bo nas opuszcza na pewno, ale mówię, nie ma się co smucić. Trzeba się cieszyć, że udało nam się pozyskać takiego zawodnika i że przez ten sezon takiego zawodnika żeśmy mieli w swoich szeregach i z tego trzeba się cieszyć, a na pewno będzie go ciężko zastąpić i my sobie z tego zdajemy sprawę, ale no taki jest sport, takie życie. Łukasz zasłużył na to, żeby grać w wyższej lidze, a my, no cóż, czeka nas tydzień roztrenowania i myślę, że chłopcy pójdą na zasłużone urlopy i zobaczymy, co będzie w lipcu. Tu jeszcze słowa podziękowania dla kibiców.
Ja też chciałbym powiedzieć, że właśnie świetnie się gra przy takiej publiczności. No, przykro, że ani nam, ani Stalówce się nie udało awansować, ale ja się cieszę, że będę mógł tu jeszcze raz przyjechać, bo naprawdę fajna sprawa, no bo wiadomo, my gramy dla kibiców. Dzisiaj było wielkie święto piłkarskie na pewno Stalowej Woli.
Ja dziękuję jeszcze raz kibicom. Szczerze nie pamiętam, kiedy było tyle ludzi, nawet chyba na meczu pucharowym ze Śląskiem.
A ile było ludzi, jeżeli mogę spytać?
Oficjalnie czy nieoficjalnie?
Nie no, my też to przerabialiśmy, nie?
Mówię,
Z piątka nie.
Myślę, że kibice udowodnili, że jest zapotrzebowanie na sport w Stalowej Woli i ta piłka jest potrzebna. I myślę, że przy teraz dobrym spojrzeniu władz miasta jesteśmy w stanie tutaj odbudować tą piłkę w Stalowej Woli, bo myślę, że zespół mamy fajny i warto w niego inwestować. Ja mówię jeszcze raz słowa uznania dla kibiców, bo to jest coś pięknego. Tak się chce grać, myślę, że mówię, no chłopcy dzisiaj na pewno walczyli do końca, chcieli ten mecz wygrać. Po prostu byliśmy dzisiaj słabsi od zespołu Błękitnych, ale myślę, że tak jak powiedziałem na początku, tyle wrażeń żeśmy dostarczyli kibicom w tym sezonie, że nie będą długo pamiętać tej porażki. Dziękuję bardzo.
Proszę pytania, proszę.
Jeszcze mam pytanie do trenera Kapuścińskiego. Czy ta drużyna się utrzyma pan stan kadrowy po dobrym sezonie, po tych pucharach?
Tak, ja myślę, że my jeszcze wszyscy tu musimy się uczyć, zawodnicy też robią stale postępy, ale widzę, że oni chcą zostać w Stargardzie, bo tworzymy drużynę, oni się dobrze czują, 3/4 chłopaków to są wychowankowie, z niektórymi od 10 lat gdzieś tam pracuję i z tego co wiem, nic wielkiego się nie będzie rozbiórki drużyny.
A nie było takiego ostrzeżenia choćby po tych pucharach, po tych świetnych występach?
Znaczy myślę, że to jeszcze się okaże.
Czy jakichś podchodów takich dziwacznych?
Myślę, że to i tak na pewno są, no bo to są świetni piłkarze, ale czy już są gotowi? To pewnie sami zdecydują, jeżeli będą mieli możliwość wyboru. Ja też uważam, że do Ekstraklasy to też trzeba dostać się, to też nie jest tak łatwo. Trzeba być powtarzalnym, ja jeszcze raz to powiem, i te mecze z tygodnia na tydzień grać dobre. Na pewno w tych chłopakach jest duży potencjał. Jeżeli pójdą, będę się bardzo cieszył. Jeżeli zostaną, też się będę cieszył.
Panie trenerze, a znaliście tak na bieżąco wyniki, że w pewnym momencie byliście już przez dłuższy czas już w barażach?
To znaczy powiem szczerze, że do przerwy w ogóle nie interesowało nas, co będzie. Ja się spodziewałem, że nawet wygrana nam tu nic nie da. Ale tak w drugiej połowie od 70. minuty zauważyłem taki ruch na tej ławce, że sprawdzali, żyli, także wiedzieliśmy, jak to wygląda.
A zawodnicy na boisku dostawali?
Nie. W szatni chyba się tam dowiedzieli, ale my sobie powiedzieliśmy, że chcemy tu wygrać, bo wiedzieliśmy, jaki ciężki mecz nas czeka, bo to na pewno o tym wiedzieliśmy, ale no mówię, ja myślę, że w ostatnim meczu to ciężko zrobić awans.
I do panu pytanie, czy te drużyny, które weszły, to są waszym zdaniem te najmocniejsze, które były jesień, wiosna? Pod względem sportowym.
Ja nie wiem, kto wszedł.
O, ja też nie wiem.
Stowiec, Kluczbork i Rozwój. I Raków w barażach.
Znaczy na Sosnowiec to myślę, że każdy stawiał, nawet po tej pierwszej rundzie, bo to i zespół, jeśli chodzi o kadrę, jeśli chodzi o infrastrukturę i organizacyjnie zespół przygotowany na to, żeby grać w pierwszej lidze. Czy Rozwój, czy Kluczbork? Uważam, śmiem twierdzić, że no, jak awansowały, to wydaje się, że tak, ale wydaje mi się, że zespół...
Że Błękitni Stal by to lepiej wyglądało, nie?
Znaczy no, <laughs> życzyłbym sobie, w przyszłym sezonie to my się cieszyli z awansu, tak? Ale myślę, że szkoda trochę Rowu Rybnik, który naprawdę prezentuje niezłą piłkę, miał pewnie tam trochę problemów kadrowych w tej rundzie. No ale awansowali ci, co awansowali i trzeba im pogratulować tylko.
Może z pucharów trzeba, trenerze, szybciej tam.
No, dokładnie.
<laughs> To wtedy awansujemy, no. Bo my trafiliśmy na przykład bodajże Kluczbork dwa razy po pucharach i nas zmietli, gdzie my się wypruliśmy z Cracovią i wypruliśmy się w pierwszej rundzie z Chojniczanką. No i na nas 6 punktów ugrali, bardzo łatwo zresztą.
A myśmy na Rozwoju 6 ugrali i Rozwój awansował.
Ale jednak ta zadyszka w tych pucharach przyszła w którymś momencie, nie?
O, zdecydowanie. Ja w pewnym momencie po tym Lechu to chciałem, żeby ten sezon jak najszybciej się skończył. Później złapaliśmy oddech i mówię, no dobrze to wygląda, no, jest potencjał w tej drużynie, ja się cieszę, są fajni ludzie.
No młodzi są.
Młodzi, tak, no.
Macie tylko bramkarza takiego.
Tak, bramkarza, a tak to same dziewiątki z przodu, 9, 3, 4, 2, 1, także jest potencjał i jest, my mamy jeszcze dużo do zrobienia w Stargardzie i jeżeli chłopakom się nie uda pójść do Ekstraklasy, czego im życzę, to naprawdę będziemy ciężko pracowali, bo mamy z tego satysfakcję.
Tak.
A co będzie, jak trenera buchną z Błękitnym?
Na razie nie buchną, na razie trzeba, ja mam jeszcze dużo do zrobienia w Stargardzie.